Adwentowe dni prowadzą nas maryjną drogą, krok po kroku prowadzą nas do radości narodzin Jezusa. Są tęsknym wyczekiwaniem przyjścia Pana. Z Maryją wyczekujemy przyjścia zapowiedzianego Emmanuela. Wołamy: przyjdź, Panie Jezu. Tęsknimy, modląc się, by niebiosa rosę spuściły nam z góry, by Pan Jezus, jak rosa suchą ziemię, wreszcie zwilżył pustynię naszych wnętrz, suchą ziemię naszych serc. W tym wyczekiwaniu Maryja jest nam bardzo bliska, bo przecież ona ma też swój niezwykły adwent. Ona wyczekuje przyjścia na świat wielkiego dziecięcia, swego wielkiego Syna. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort podpowiada nam, że nie ma i nigdzie nie będzie stworzenia, w którym Bóg jaśniałby wspanialej niż w Najświętszej Dziewicy Maryi. Ona, jak mówi, jest rajem Boga, jest niewysłowionym światem, do którego zstąpił Syn Boży, ażeby działać w nim cuda, strzec go i mieć w nim upodobanie. My przez codzienny różaniec wchodzimy do tego niezwykłego świata Boga, do Jego raju, jakim jest Maryja. Tu, w bliskości Maryi, mamy pewność, że spotkamy się z jej Synem. Ona jest mieszkaniem Boga i pomaga nam też stać się mieszkaniem pełnym Boga. Różańcowa modlitwa jest jak otwieranie drzwi mego serca i jest pozwalaniem, by zagościł w nim Jezus. Każdym zdrowaś. Włączam się w adwentową tęsknotę za bliskością, za ciepłem, za pokojem, jakie daje Jezus. Jego ewangeliczna dobroć, Jego wielkie serce dla nas.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.